Czy wyobrażacie sobie zoo bez słoni, nosorożca, goryli? Gdzie bawiłyby się i szalały dzieci, odpoczywały mamy, gdyby nie plac zabaw i baśniowe zoo? Jak czułyby się gibony, mieszkając dalej w klatkach, a nie luzem na pięknych wyspach? Czy też chciałoby im się tak pięknie śpiewać? Czy serwale skonfiskowane przez służby celne i przywiezione do zoo musiałyby w dalszym ciągu mieszkać w zamkniętym pomieszczeniu? Jak wyglądałaby hala wolnych lotów, a przede wszystkim słoniarnia bez morza zieleni? Kto organizowałby wieczory marzeń, wyjątkowe imprezy dla dzieci pokrzywdzonych przez los? Czy powstałby klub miłośników zoo, zrzeszający jego fanów zawsze gotowych do wsparcia? Gdzie można byłoby poznać tajemnice wojenne naszego zoo i usłyszeć o jego charyzmatycznym dyrektorze Janie Żabińskim? I kto inny śpieszyłby z natychmiastową pomocą w razie wypadków losowych wymagających natychmiastowego wsparcia finansowego? Tyle dokonań, tyle zmian i wydarzeń i wszystko dzięki Fundacji Panda, która wspiera Warszawski Ogród Zoologiczny już 25 lat.